Jako pracownikom przysługuje nam 20 lub 26 dni urlopu wypoczynkowego. I tak by było prawie zawsze. Ale jak nam mówi artykuł 171 Kodeksu pracy, w przypadku niewykorzystania tego urlopu w całości lub w części z powodu rozwiązania lub wygaśnięcia stosunku pracy przysługuje nam ekwiwalent pieniężny. Ten ekwiwalent pieniężny jest różny w zależności od roku. Jak to było ostatnio, to już Państwo wiedzą, zresztą będzie tutaj gdzieś link. Natomiast jak to będzie w tym roku, teraz sobie policzymy. I wszystko najłatwiej tłumaczy się na konkretnych przykładach. Musimy sobie przyjąć pewne założenia. Założymy pełny etat, 5000 zł, 10 dni urlopu, za które będzie nam wypłacony ekwiwalent i lata 2022 na niebiesko, czyli poprzedni rok, i 2023 na biało, czyli rok aktualny. W pierwszej kolejności musimy sobie policzyć nasz współczynnik. Jest to rzecz najważniejsza. W roku 2022 roku mieliśmy 365 dni, od których odejmowaliśmy 52 niedziele, 9 świąt i 53 dni wolne. Następnie dzieliliśmy to przez 12 i ten współczynnik nam wychodził 20,92. W roku 2023 będzie to 365 dni minus 53 niedziele, minus 10 dni świąt i minus 52 dni wolne. Również dzielimy przez 12. Ten współczynnik nam wynosi 20,83. Współczynnik jest niższy, będzie to dla nas lepiej. Następnie naszą kwotę wynagrodzenia musimy podzielić przez ten współczynnik. W roku 2022 5000 zł dzieliliśmy przez ten współczynnik 20,92, a następnie przez 8, bo tyle przeciętnie w ciągu dnia pracujemy. Ten ekwiwalent wynosił 29,88 za godzinę. W roku 2023 ze względu na niższy współczynnik będzie nieco lepiej. 5000 zł podzielimy przez 20,83, następnie przez 8 godzin 30 zł. Tyle wychodzi nam za godzinę. I licząc sobie dla naszych 10 dni ekwiwalentu, w roku 2022 mieliśmy 29,88 razy 8 godzin pracy i razy 10 dni wynosiło nam to 2390 zł i 40 groszy. W roku 2023 równiutkie 30 zł razy 8 godzin dziennie dawało nam 240 razy 10 daje nam 2400 zł. Im mniej dni pracujących w ciągu roku, tym ekwiwalent pieniężny za poszczególne dni czy godziny będzie wyższy.